Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnio opowiadałam Wam o ubezpieczeniu bydła. Dzisiaj chciałabym Was uświadomić, jak bardzo ważne jest ubezpieczenie koni. Jeśli posiadacie te zwierzęta, dobrze wiecie, że są narażone na różne urazy, złamania, zerwania ścięgien czy mięśni, a także kolki. Ubezpieczenie to wszystko pokrywa. W Concordii ochrona ubezpieczeniowa konia liczy się już od 7. dnia aż do śmierci. Warto też zaznaczyć, że dla młodych koni stawki taryfowe są mniejsze. Więcej o ważności ubezpieczenia opowie Wam mój dzisiejszy gość, do którego zaraz się wybiorę. Przedstawiam Wam bardzo serdecznie panią Agnieszkę.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Czekaj, jestem właścicielem Stowarzyszenia Piaf Equestrian, klubu jeździeckiego w Reńskiej Wsi, gdzie mamy swoje konie, mamy ich 18. Konie towarzyszą nam od samego początku, są tutaj bardzo długo już. Przekształciliśmy się z typowo rekreantów na konie sportowe. Skaczemy, również ujeżdżeniowo jeździmy. W tamtym roku mieliśmy 8. miejsce w rankingu OZJ. Reprezentanci naszego klubu startują od najniższych konkursów do najwyższych, 1,45 m startuje mój syn. W tym roku mamy plany na zawody międzynarodowe oraz na Mistrzostwa Polski, na konkursy 150. Mamy dużo młodych adeptów jeździectwa, którzy tak samo startują na koniach, mając własne konie, oraz jedną dziewczynkę, która startuje ujeżdżenie i zdobyła 3. miejsce w amatorach w tym roku. Wszystkie konie ubezpieczamy. Jest to bardzo ważne, ponieważ skacząc, zarówno skacząc, jak i jeżdżąc normalnie, kontuzji jest bardzo dużo. Głównie są to ścięgna, są to zapalenia międzykostne oraz kolki, które są nieodzownym niestety powiedzieć fatum u koni, ponieważ kolka, jak już jest, czasami kończy się operacją, która jest bardzo kosztowna. Jest to w granicach 15 tysięcy złotych, nie każdy sobie może na to pozwolić i ubezpieczając konia, jest to oczywiście pokrywane przez towarzystwo. Mamy tu jednego konia w stajni, który co roku, <laughs> co roku trafił do szpitala. Pierwszy raz zerwał sobie prostownik tylnej nogi. W klinice go poskładali, oczywiście, był ubezpieczony również. W kolejnym roku dostał kolkę, która okazała się operacyjna. Też trafił do kliniki i w trzecim roku okazało się, że ma nowotwór złośliwy i został on wycięty przez lekarza weterynarii. Oczywiście skończyło się to wszystko dobrze, koń wrócił na parkury 140 cm. W tej chwili już jest wiekowy, ma 20 lat i uczy adeptów.
Są bardzo chorowitymi zwierzętami i powiedzenie zdrowy jak koń jest to zupełnie sprzeczne z tym, ponieważ co chwileczkę coś się dzieje. Jeżeli ktoś ma konia, to dobrze o tym wie. Po moich doświadczeniach mogę powiedzieć, że bardzo ważne jest, żeby ubezpieczać konie.
Więcej o ubezpieczeniach Concordii możecie poczytać na ich stronie, do której Was serdecznie zapraszam. A dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.